Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy Brawl Stars i gramy dalej. Nie wiem, jaki tryb sobie tutaj wybrać. A, jedziemy teraz może z tym koksem. Gra w parze, zagramy sobie z kimś. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Czy w ogóle nam to wyjdzie. Także gramy, nie czekamy. U, misiami gramy. Nasz koleżka to bardzo wolno tutaj chodzi. O, już zginęliśmy. A, teraz to się nie udało nam. Czyli widzę, że można wrócić z powrotem, grając w parze. No, no, no to pięknie. Czyli trzeba załatwić dwóch naraz przeciwników. Przejdziemy sobie tutaj. O, nie zdążyłem. A, zdążyłem. Udało się. Dobra, lecimy. To jest chyba jakaś energia, nie wiem do czego. Czy nasz w ogóle zawodnik może biegać? Chyba nie. O! Znowu wygraliśmy. W zasadzie nic, nic nie zabiłem, ale okej. <laughs> Okay. Dobra. Gra udana. Ja nie narzekam. Gramy w następny. Zobaczymy. O, za niedługo jeszcze skrzyneczka będzie. Dobra, dzisiaj sobie pogramy duo. No sam. Aha, razem się podzieliliśmy tym. Spoko. Załatwiony. Mapa się pomniejsza. Gdzieś tam w krzakach się kryje. Następny załatwiony. Może znowu wygramy, zobaczymy.
Udało się. O kurde, ale idzie nam ostro. To jest ekstremalna gra, a ten jest twardy. Ale nie daliśmy się. Wielkie starcie. Zostało nas dwóch. Dobra, jeszcze ten gościu. O, udało nam się? Tak. Kolejny raz. Coś nam za łatwo tutaj idzie. Później będą trudniejsi na pewno przeciwnicy. Mamy skrzyneczkę, zobaczmy. No, wiadomo, monety. Nie. Mamy kolejną postać. Rosa. Dobra, widzę, że jest weganinem Rosa. Zobaczmy ją.
Pedals to the metal!
Zagramy sobie tą postacią.
Time to take care of the weeds.
Czemu by nie? Okej. Zobaczymy jej supermoce.
Time to take care of the weeds.
Trochę jak shotgun. Gdzieś mnie tam... O kurczę, twarde, twarde ciosy ma. A ja mam dosyć słabą tą postać chyba. Nie no, cztery tysiące ponad życia ma, więc trzeba tutaj ją schwytać. Oj kurczę, ale już chyba nie, nie uda mi się. Niestety, nie udało się. Ale nie poddajemy się.
Hello, hello, hello.
Widzę, że, że za przegraną walkę nie dostajemy ani grosza. No to jest dosyć straszne.
Hello, hello, hello.
Dobra, lecimy. Tą śmieszną postacią. Czy coś w tym polu znajdziemy? Chyba nie. Trzeba znaleźć te skrzynki. Przez tych kości nic nie mamy.
Okej, mamy tutaj zawodnika. Kurczę, ale trzeba do niego bliżej podejść.
Oh, bother.
Dobra, załatwiony, ale jest następny. Super atak. Mamy super atak. Oj, coś poszło nie tak. Udało się?
Pedals to the metal.
Mamy jakąś nową postać. Cały czas dostajemy nowe postacie. Teraz już sam nie wiem, kim grać. Dobra, zobaczymy Colta. To gramy sobie Coltem.
Watch out, here I come. Too pretty for pain.
Tam jest pełno skrzynek. Ale jazda. Zaraz zginę. O nie. No już zginąłem. czternaście sekund zostało do powrotu. trzy, dwa, jeden i powracamy. Udało się. Patrzcie, jeszcze to wygraliśmy.
Watch and learn.
Kto by się spodziewał. Jeszcze jedna postać została, gdzieś uciekł nam. On ten misiek idzie za tą postacią na bank. I się udało. Świetnie. Na razie wygrywamy. Jesteśmy na plusie.
Prime time, baby.
Powiem wam, że ta postać jest nawet dobra. Gramy dalej.
Time for trouble.
Możecie napisać w komentarzach, jaka wam się najbardziej podoba postać. O kurczę.
O nie. Ale mnie załatwili. Nie udało się. Ranga trzecia, rozumiem.
Time for trouble.
Dobra, jeszcze jeden raz zagramy sobie.
Brawn and beauty.
Mamy moc. Potrzebujemy więcej energii. O, z krzaków mnie tam atakował koleżka. O kurczę, tutaj się będzie działo. Wow, osiem energii. Trzeba wziąć więcej. dziesięć. Oj, kurczę, przegrałem. Ale mamy jeszcze dziesięć sekund, więc może się zaraz odrodzę przy naszym towarzyszu. Wracam do akcji.
Brawn and
Ale go załatwił szybko. Nina by się tu przydała, bo oni gdzieś się kryją w krzakach. Zostały dwie drużyny. I jest, wygraliśmy. Dobra, myślę, że na tym odcinek zakończymy. Także subujcie kanał, łapka w górę i trzymajcie się ciepło. Cześć.